Bronisław Malinowski, etnolog i antropolog społeczny, współtwórca i główny przedstawiciel funkcjonalizmu. Urodził się 134 lata temu, 7 kwietnia 1884 roku. W młodości uczestniczył w życiu naukowo-artystycznym Krakowa i Zakopanego. Przyjaźnił się z przedstawicielami Młodej Polski, z których najsłynniejsza pozostała jego przyjaźń z Witkacym. W 1910 roku podjął studia podyplomowe w London School of Economics, współpracował tam z wybitnymi antropologami brytyjskimi. W 1914 roku rozpoczął badania terenowe na Nowej Gwinei, początkowo wśród plemienia Mailu, a w latach 1915-16 i 1917-18 na wyspach Trobrianda. Zwieńczeniem prowadzonych tam prac była seria klasycznych dla dziejów antropologii monografii, m.in. Argonauci Zachodniego Pacyfiku, Życie seksualne dzikich w północno-zachodniej Melanezji czy Ogrody koralowe i ich magia. W 1927 roku na Uniwersytecie Londyńskim objął specjalnie dla niego utworzoną katedrę antropologii społecznej. Malinowski wszedł do historii antropologii społecznej jako współtwórca funkcjonalnej teorii kultury, ujmującej kulturę jako instrumentalny aparat służący zaspokajaniu ludzkich potrzeb. Całościowy i zintegrowany system złożony z oddziałujących na siebie instytucji, w którym zależności między elementami mają charakter funkcjonalny. Całość jego dorobku obejmują dzieła. Dodatkowo w 2002 roku ukazał się jego słynny dziennik w ścisłym znaczeniu tego wyrazu. Zmarł 16 maja 1942 roku w New Haven w USA. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do zapoznania się z książkami Malinowskiego.